Dzisiaj w Rajczy pięćdziesiąty pierwszy rajd chłopski, międzynarodowy oczywiście. Teraz stoimy na trasie, gdzie czekamy na zawodników, którzy będą rywalizowali między sobą w biegach narciarskich. Czeka nas jeszcze moc wrażeń kulinarnych, artystycznych, wieczorem koncert. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Dzień dobry, wójt gminy Rajcza. Jak wrażenia po otwarciu rajdu dzisiaj?
Dzień dobry, fantastyczne.
Wszystko w porządku, dużo drużyn, stoiska wspaniałe, jedzenia dużo, tak?
E, oczywiście dopisali nam wszyscy goście, mamy tutaj posłów, mamy posłanki, mamy zaprzyjaźnione e, miasta, miasteczka, a sąsiadów z zagranicy, ze Słowacji, z Czech. No jest, jest świetnie, ważne, że jest śnieg, że opanowaliśmy tą <laughs> sytuację i, i, i jest okej. Wszyscy zazdroszczą nam, że mamy tyle śniegu z centralnej Polski, którzy przyjechali, chcą nawet zabrać ze sobą śnieg. Mówią, że tak dużo jest, u nich nic nie ma, a damy im.
Pani poseł Małgorzata Pępek gości co roku na rajdzie chłopskim.
Widzę Państwa posłów, których bardzo serdecznie witam.
Jak wrażenia tegorocznego rajdu?
Tak, oczywiście nie mogłoby tak być, żebym nie dojechała do pięknej gminy Rajcza.
Witam wszystkich naszych gości, którzy są tu z nami. Jest nam ogromnie miło, że jesteście tu na tym pięćdziesiątym pierwszym Międzynarodowym Rajdzie Chłopskim tu z nami.
E, Jestem tutaj corocznie, bo to jest naprawdę bardzo e, super impreza, która ściąga pełno e, zawodników z całej Polski, z zagranicy.
Cieszymy się, że po raz kolejny możemy gościć Państwa tu. Możemy razem wspólnie się bawić, nie tylko się bawić, ale też uczestniczyć w zawodach sportowych. Mam nadzieję, że będzie ta nasza zabawa bardzo udana.
Jest to naj, bardzo duża promocja naszego powiatu i nie tylko, i, a przede wszystkim gminy Rajcza.
Dzień dobry, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Rajczy. Jak atmosfera tegorocznego rajdu, pięćdziesiąty pierwszy?
No widzicie, drodzy Państwo, że u nas się dzieje od samego rana. I już zaczęliśmy nasz rajd barwnym korowodem. Było naprawdę fajnie, bardzo dużo osób. Gościły również kopytniki z Kiczory, którzy dali jak zwykle super występ. Było oficjalne otwarcie, a teraz wszyscy tutaj w remizie strażackiej w O S P w Rajczy możemy skosztować czegoś dobrego. Są stoiska pań z kół gospodyń wiejskich, z gmin zaprzyjaźnionych, które do nas przyjechały. Mają naprawdę pyszne jedzenie, także zapraszamy wszystkich.
Trudny wybór dzisiaj na stoiskach, smakołyków dużo koła gospodyń przygotowane z różnych gmin, tak?
Tak, bardzo trudny wybór, właśnie zaczynamy, wszystko pięknie smakuje, pięknie wygląda. No jest bardzo dobre, zobaczymy, jak inne grupy się popisały.
Skąd tak piękne panie przyjechały do Rajczy?
Z Rozprzy.
Cieszy, cieszymy się, że, że jesteśmy piękne, ale <laughs> przyjechałyśmy z, z gminy Rozprza, to jest powiat piotrkowski, województwo łódzkie, centralna Polska.
Jak się podoba na rajdzie?
Pięknie, my jesteśmy tu szósty raz, także tu jest, nie jesteśmy nowicjuszkami, także jest, jesteśmy, lubimy te okolice i tu przyjeżdżamy bardzo chętnie.
A co panie przygotowały dzisiaj na poczęstunek?
Mamy raj, raj naleśnikowy, naleśnikowy raj, to jest, mamy naleśniczki po różny, pod różnymi postaciami, między innymi coś dla podniebienia, tak, dla, żeby było takie no, na, <laughs> na zakąskę też. Ale są naleśniczki z grzybkami, naleśniczki z jabłkami, są rożki, są paszteciki z, z, Ze szpinakiem, także no.
Same smakołyki. Mam takie pytanie, bo widzę tu na stoisku nie tylko jedzenie, ale takie, nie wiem, dziwne stroje yy, pomysłowe.
Tak, to są stroje od naszych, robione przez nasze dziewczyny z Mierzyna, które są takie zdolne panie. Mamy tutaj właśnie taki strój i to jest wykorzystane, są te spody od, od petów plastikowych. Następne są piękna sukienka wieczorowa może być. To są kubeczki z parasoleczką oczywiście.
I na studniówkę z łyżek.
Może być oczywiście. Uważam, że można się tanio ubierać i wszystko wykorzystywać.
Ja myślę, że ta z łyżek jest pomysłowa, bo, bo nie będzie człowiek głodny na imprezie.
Następna sukienka też podwieczorowo można podciągnąć. Jest to sukieneczka z łyżeczek i wykorzystana jeszcze bransoleteczki są zrobione z nakrętek od butelek.
Co dzisiaj gmina Rajcza serwuje swoim gościom na rajdzie chłopskim?
A bardzo przepyszne wędliny z naszej właśnie, naszego regionu, ciasta domowej roboty, smalec, pasztet domowej roboty. Na ciepło mamy flaczki, tak zwane maćki, kapuśniak, bigos, no co jeszcze? Oczywiście sałatki też na swojskich jajeczkach oczywiście.
Czyli nikt głodny z Rajczy nie wyjedzie dzisiaj.
Na pewno nie wszyscy będziemy pojedzeni, napici też, bo coś tam dodatkowo też mamy na rozgrzewkę, więc na pewno będzie wszystko, co jest potrzebne.
L K S Rajcza na rajdzie chłopskim, własne stoisko. Co pokazujecie dzisiaj?
Witam serdecznie. Pokazujemy dzisiaj swoją historię od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, nasze zwycięstwa, nasze puchary, no i sport. Sport, bo to przede wszystkim jest sport, kultura fizyczna i rozwój tych zawodników.
A chcecie pozyskać młodzież dzięki temu, pokazując się na takich właśnie imprezach?
Tak, bo myślę, że młodzież w tej chwili powinna zająć się bardziej sportem niż siedzieć przed komputerami i to jest po prostu rozwój młodego człowieka.
Skąd jesteście?
Dobry.
No.
Jesteśmy z Zawoi, piękna miejscowość w Beskidach pod Babią Górą.
Aż z Zawoi przyjechaliście tutaj na zawody?
No, tak.
A długo trenowaliście?
Bardzo długo, bardzo do Rajczy przyjeżdżamy co roku. W całe lato, całą zimę trenowaliśmy specjalnie na ten dzień, także proszę się nas bać.
Kuba, powiedz nam, gotowy jesteś do kibicowania? Startuje tu ktoś znajomy?
Tak, startuję. E, mój kolega Patryk.
Będziesz trzymał mocno kciuki za nim?
Tak.
Teraz nietypowa atrakcja rajdu chłopskiego, bieg przebierańców. Jak widzicie, spotkałam i Olafa, i Tygryska na swej drodze. Życzymy wszystkim powodzenia, którzy przygotowywali się do tego biegu. Cześć chłopaki, co to za pomysł na chyba jakiś, nie wiem, bieg przebierańców, czy zjazd na byle czym?
No, dzień dobry, to był no, taki zjazd na byle czym. Zrobiliśmy y, Turbo Nieś dwa tysiące.
Co to za pojazd jest?
Zrobiony z rury kanalizacyjnej i z nart i podstawa z drewna i taka głowa niedźwiedzia.
Z rury kanalizacyjnej?
Tak.
O rany, niezłe. A kto wymyślił coś takiego?
Kolegi tata.
Maciek, patrz jaki niedźwiedź! Ja cię, no! Brawo! No, biegiem, szybko! Go, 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 go! Driftuj, driftuj! Brawo, brawo, brawo!
Jeśli myślicie, że bociany wyleciały do Afryki, to w Rajczy wszystko jest możliwe. Skąd się wziąłeś?
Z Rajczy.
I będziesz startował w?
W zjeździe przebierańców chyba, tak?
Super, to powodzenia! Czy poleca pan swojego fryzjera, bo tu widzimy naprawdę niesamowity kolor.
Nie, mój fryzjer jest idealny i powiem tak, nie jest całkiem drogi, tak jak y, ogólnie na przykład moja żona płaci dużo więcej, nie? A ja skromnie, skromnie, mój, mój, mój jest idealny.
Rajcza, Beata Gojek-Kasprzak, W G Media.